Hej wszystkim, tu Luna, witam Was na moim prywatnym sejwie. Dzisiaj będziemy u Jareda i u Sary, to znaczy za chwilkę. Słuchajcie, nie umiem się ogarnąć po prostu z innymi save'ami i jakoś, no tak to po prostu wygląda. Nic nie idzie tak, jak powinno iść i jeszcze shift mi się w ogóle popsuł i nie działa, <laughs> także masakra. Dobra, zacznijmy sobie, słuchajcie, od Sulani. Zobaczymy tutaj, co robi Nalani. Tak, zobaczmy. Nalani, słuchajcie, niedawno została mamą, znaczy niedawno, jak niedawno. O, i urodziła tą śliczną, małą, pocieszną dziewczynkę, która ma na imię Aleksandria. Tak się oto prezentuje mama i córeczka, słuchajcie. Jeśli chodzi o Nalani, to ona chciała zapomnieć o Jaredzie i w ogóle rzuciła się tam w jakiś romans i stąd mamy małą Aleksandrię, ale zerwała z tamtym facetem, dalej jest singielką i tak po prostu się jej życie potoczyło. Ma bardzo ładny domek teraz, przeprowadziła się, żeby mieć po prostu więcej miejsca, bo jej córka dorasta. Także tak to się prezentuje tu u góry, mamy jej pokoik, taki sweetaśny, także super. Czy ona w ogóle ma tu drzwi? Ma drzwi, no to super. No i tak sobie razem, słuchajcie, żyją. Proszę, proszę, bardzo fajny domek. Jeszcze Wam tak z zewnątrz go bardziej pokażę. O, naprawdę jest świetny ten domek. I jakbym sobie zaczynała jakąś rozgrywkę czy coś, to myślę, że w takim domku chciałabym zamieszkać z jakimś moim simem, bo on jest całkiem, całkiem przyjemny. Dobra, teraz się przeniesiemy do Jareda i do Sary, bo tam duże zmiany, słuchajcie. I jesteśmy u Sary i Jareda. Dzieci ostatnio wyrzeźbiły te dynie. Fajne, no nie? Jest ostatni dzień jesieni i jest w ogóle sobota, więc mogłyby jeszcze coś takiego fajnego zrobić. Ostatnia szansa, słuchajcie, w tym sezonie. I za chwilę znowu zaczynamy zimę. I u rolnika jest zima, i tu będzie zima, i wszędzie będzie zima, ale może trochę chłodku nam się przyda, słuchajcie, w te upalne dni. No, przynajmniej teraz jest upalnie, kiedy to nagrywam. Dobra, lecimy, lecimy, słuchajcie. Tak, duże zmiany, bo adoptowaliśmy małą Kimberly. Gdzie jesteś, Kimi? Kimi tutaj jest, o, proszę bardzo. No, pokoik też się troszkę zmienił. Już sam nie mieszka sam. <laughs> Sam nie mieszka sam. Włącz wszystkie światła, proszę bardzo. O. I tak jakoś ciemno. Nie wiem czemu. O, pozapalały się wreszcie. A ty co robisz? Co ty robisz, Jared? Nie wiem, Jared coś tam pichci, słuchajcie, na grillu z samego rana. O, i tak wygląda pokój dzieciaczków. W sumie mogłam zrobić tak, że chłopcy mieszkaliby razem, a dziewczyny razem.
Ale generalnie tutaj, słuchajcie, no trwa takie dość intensywne dorastanie i może lepiej, żeby te starsze dzieci miały osobno pokój, a dzieciaki były razem. W ogóle tak, muszę Wam powiedzieć, że Kimberlina, <laughs> bo tak na nią będę mówić, Kimberlina jest po prostu mega słodka, słuchajcie, i uwielbia Sama. To jest po prostu cień Sama. Gdzie on jest, tam ona idzie i nie, nie odejdź. I lubi się z nim bawić, robić jakieś tam zabawne miny i tak dalej. Mam nadzieję, że to im też zostanie w późniejszym wieku. No, bardzo się lubią. Ona ma w ogóle taką cechę, chyba jak to się nazywa? Przytulas? Nie, przylepa. Przylepa. Ona też dużo uwagi potrzebuje, lubi się przytulać i tak dalej. Natomiast Sam jest bardzo ciekawski życia, jest taki bardzo też niezależny. Jak na niego tak patrzę, słuchajcie, to muszę powiedzieć, no taki trochę stary, malutki, no. <laughs> Coś w tym stylu, nie? No, natomiast Kimberlina, tak jak mówię, no jest mega słodziaczek, tutaj przychodzi do Sama, przytula się do niego. No, także fajnie wszystko się tutaj jak na razie układa. Co ty tutaj potrzebujesz, moja droga? Telewizję oglądasz? Ty to jesteś szczęściara przy tylu dzieciakach? Wow. Dobra, chodź tutaj, weź sobie, skorzystaj z toilet. Ty coś jadłaś dzisiaj? Coś tam jadłaś, ale mogłabyś znowu przekąsić, bo czeka nas tutaj troszkę intensywny dzień. Zresztą dzień jak co dzień, słuchajcie, tutaj naprawdę ciężko wszystko poogarniać przy tylu dzieciakach. Właśnie, a propos starszych dzieciaków, to gdzie jesteście? O, no właśnie, jeśli chodzi o naszą Emily, to ona ma po prostu, słuchajcie, jakąś fazę na kostium misia. Czasami się to dzieciom właśnie w Simsach <laughs> zdarza w czwórce. U Ciebie zabawa troszkę kuleje. Może poszłabyś pograć na kompie? Choć brata nie ma u niego w pokoju, tylko u niego jest komputer, bo tylko u niego jest miejsce. <laughs> Graj w grę, oczywiście, Simowie na zawsze, proszę bardzo. A ty, mój drogi, jak się czujesz? Ty chyba dużo lepiej. On to jest zadowolony. Muszę Wam powiedzieć, że on tutaj też odnosi duże sukcesy w sporcie i tak dalej. Tylko, nie wiem, te relacje między tą dwójką, no niby są okej, ale nie są jakieś wymaksowane. I ja myślę, że po prostu Logan uprawia ten sport, żeby, nie wiem, żeby być bliżej ojca, bo jego ojciec bardzo to lubi, że on uprawia ten sport i tak dalej. Ale myślę, że w ogóle Logan to jest ten najbardziej taki wrażliwy z tej grupy dzieciaków. I chyba gdyby mógł, to zająłby się może czymś innym niż sportem. Nie wiem, takie mam wrażenia. Czy może, ale nie chce, no bo uważa, że jego tata chciałby, żeby on grał w ten sport i tak dalej. Weź sobie porcję. A coś ty tu nasmażył, koleś. Co to jest w ogóle? Wykwintnie ciasto owocowe. Skąd to się wzięło? Nie wiem. Dobra, to chodź sobie weź też kawałek ciasta, posiedź z tatą na dworze. Dzieci się tam same jakoś, słuchajcie, ogarniają. Jest tak pochmurno tutaj, że szok.
Dobra. I patrzcie, i <laughs> stoją, jedzą i nawet ze sobą nie gadają. No pogadaj z dzieciakiem, jeju. W ogóle też chciałam iść dzisiaj do Wery, żeby nasze dzieciaki poznały jej syna tak lepiej. Tak naprawdę to w ogóle się nie znają, słuchajcie, bo nie miałam czasu tego ogarnąć i bla, bla, bla. I w ogóle, jak wiecie, shift mi nie działa. I w ogóle jest źle, bo mi shift nie działa. Nie wiem, chyba będę musiała znowu tego kompa oddać do naprawy. Coś tak czuję. No i słuchajcie, nawet jeśli bym go oddała do naprawy, to mogłabym wziąć sobie starego laptopa od mojego taty, ale co z tego, jak tam nie działa O, P, M i <laughs> nawet nie mogę wpisać motherload, kuźwa, bo nic nie działa. Także no, żadnego kodziku generalnie, gdybym chciała coś robić. Nic. Po prostu nic. Literki nie działają, więc ten sam problem co tutaj.
Dinks to Browse.
Nie wiem, to tak te laptopy wzięło, słuchajcie, żeby klawiatura wysiadała.
Valushoka.
No ale dobra, trudno.
Benishe. Tuzu.
Gdzie jesteś, Saro? Sara sobie je, wcina pyszne naleśniki. Ostatnio mieliśmy tutaj święto dziękczynienia. Zaprosiliśmy mamę i tatę. Przyszedł tylko tata, więc nie wiem, o co chodzi z mamą. Ale już nie wnikałam, bo obiad był na stole, więc nie chciało mi się do niej po raz trzeci dzwonić. Jak nie przyłazi, to nie. O, Kimberlina, co tam? Czekaj, mały Samie, co tobie jest nie tak? Tobie chce się spać? Taki jesteś zły? A ty jesteś smutna. Czemu znowu ty jesteś smutna? Co? Miałaś koszmar. Ojoju, patrz jaki sam. Kimberlina, daj mi chwilę spokoju! Dobra, mały Samie, idź się połóż spać. Proszę bardzo, śpiochaj. Kimberlina, mi amor, czekaj chwilkę. Zaraz przyjdzie po ciebie mama. Wyściska cię tutaj. I może przebierze, nie? Ja bym ją przebrała. Ona ma takie fajne ciuszki, słuchajcie. Dobra, młoda gra, bo tutaj coś lampa jej przeszkadzała. Sara się zajmuje dzieciaczkiem. Sara, gdzie ty jesteś? Przecież miałaś ją przebrać. Nie wiem, po co ona zeszła znowu na dół. Jakoś tak dziwnie ostatnio, słuchajcie, ta gra działa, muszę wam powiedzieć. Już mi nie przycina, przynajmniej tyle. Ale jakieś takie dziwne akcje są generalnie. Trzeba chyba też ptaszki nakarmić.
Was
No i wiesz, tato, dobrze mi poszło na tym meczu.
Lisa Yibsa.
O, synu, no, jestem z ciebie bardzo dumny.
Yumba K. Moon.
I widzicie, po takich tekstach mały jeszcze bardziej tutaj idzie w ten sport, chociaż może to nie byłoby jakieś jego wielkie powołanie.
Umnate Unga. Yezuya. Bahira Turinge.
Ale dobra.
Funobe.
Okej, zajmujesz się tam, Kimberly?
Kubu.
No to super. Słuchajcie, nasz kot, muszę wam powiedzieć, jest chyba jakiś długowieczny. To jest długowieczny kot. Będzie żyć forever and ever. Przeżyje nas wszystkich.
Dobra, jak tam, Kimberly? Lepiej coś się czujesz? No chyba nie bardzo, co? A ty brudna jesteś, ty brudasko mały. To zejdziemy na dół i cię umyjemy. Jestem bardzo ciekawa, jak Kimi będzie wyglądała, wiecie, jako nastolatka i tak dalej, też jako to małe dziecko, ale ma słodkie po prostu te włośki, takie ma słodkie, te gumki są fajne. Dobra, weźmiemy ją tam, umyjemy, słuchajcie, na dole. Jest już po 10. Umyjemy tylko Kimberlinę i pójdziemy, słuchajcie, z dzieciakami starszymi do Wery. Nie wiem, może Sara je zaprowadzi, przy okazji się z Werą tam pogada, czy coś. Dobra. No a Jared nie zostanie z resztą dzieciaków. O, widzę, że on tam sprząta. Chodź, ty mógłbyś tutaj jeszcze wyrzeźbić nam coś, nie? Jakąś dynię fajną. Chodź, ja im tylko dałam jedno stanowisko rzeźbienia w dyni. Chyba nie. Weź, zrób, a zrób taką jaśniejszą trochę tą dynię. A no właśnie, tu jest drugie stanowisko. To chodź, może siostra by ci pomogła, co? Tylko muszę ją chyba przebrać w coś cieplejszego, bo jest zimno na dworze, kurczę. Ona mi tutaj tak gra w te gry. W ogóle jest głodna, ale dobra, może się uda. Więcej stroje. Co ty tu masz jeszcze? O, takie letnie, to nie bardzo, słuchaj, nie bardzo. Ja bym cię ubrała w te zimowe. Twój brat ma kurtkę, więc jeszcze spoko, nie? Poza tym jest rano, no to może aż tak zimno nie ma, ale patrzcie, no widać, kurde, że idzie jesień. Muszę wam powiedzieć, że no teraz jest, nie wiem, końcówka sierpnia, nie? I jak jechałam tak po prostu samochodem sobie, to mówię, kurde, już tyle liści leży na drodze, już naprawdę zaczyna być trochę tak jesiennie. I też teraz na przykład widzę, jest 11, ale tak słońce już inaczej pada i też tak, kurde, się robi troszkę pod jesień. No nie wiem, ja tam nie mam z tym problemów, ja lubię jesień, także spoko. W ogóle kwiatki mamy strasznie zaniedbane, kurde, kto o to wszystko dba. W ogóle trzeba jeszcze wyciągnąć z suszarki pranie. Jak widzicie, jest tutaj pełno rzeczy do roboty. A w ogóle może córka Nalani, Aleksandria i nasza Kim będą kiedyś przyjaciółkami, ale by było, nie? <laughs> Dobra, kąpiecie się tam, ludzie. Patrzcie, ta jest niezadowolona wiecznie. Tutaj ma jakąś generalnie fazę już taką troszkę, wiecie, humorki i tak dalej. No dorasta, co się tu dziwić. Dobra, mój drogi, gdzie ty jesteś? Pokaż no się. Ty tutaj w jakimś takim niedobrym humorze jesteś. Przez to ciasto owocowe coś mu chyba nie smakowało w tym cieście, słuchajcie. O, ale rzeźbimy sobie fajnie dynię. No ja wiem, to jest okropne, że kazałam ci w ogóle rzeźbić dynię, Emily. Przepraszam, naprawdę.
Dobra, pokaż mi się. Kimberly ubrana, wykąpana, no to super. Ja bym jeszcze troszkę kotkiem się zajęła, bo wiecie, wyszczotkujemy ją. A ty, mój drogi, chodź tutaj. Ty chcesz iść spać? No chyba cię pogięło, koleś. Nie, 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 tutaj jest pełno rzeczy do zrobienia. Chodź tu, pobawisz się z Kimi. Musicie zacieśniać więzy. No i tak jak Wam mówiłam właśnie, że adoptujemy dziecko, to adoptowaliśmy właśnie Kim. Dobra. Co my tu możemy porobić fajnego? Opowiemy jej historię. Oczywiście, że tak, poprawimy humor. I bym chciała się z nią pobawić. Gdzie jest ta interakcja? Halo? O, proszę bardzo. Dobra, kot zrobiony. Kot zrobiony. Kot chyba zrobiony. Dobra, no to powycieraj tutaj wszystko. Fajnie, pobaw się statusiem. Okej. Dobra, dzieciaki zajęte sobą, sam śpi. A ty już skończyłeś, pokaż. O, super. Dobra, no to do kompletu dynia. Zapalimy ją oczywiście. <laughs> Trochę jest inny efekt niż te tutaj. A czy ty możesz nakarmić mi ptaszki? Chyba nie możesz, co? Ty możesz, ale ty to wiem, że możesz zrobić. Nie, ty możesz tylko obserwować. A z robalami coś możesz zrobić? Ej, patrzcie, on może pielęgnować i może nakarmić nam żuczki. To proszę cię bardzo, zrób to. Chociaż nie możesz, a dlaczego? Ty nie możesz? Czy coś cię blokuje? Bo nie wiem, Sara tam normalnie chodziła. Ale dobra, widzę, że pada, słuchajcie, także tutaj się przeniesiemy do domu. Może byśmy potrenowali jakiegoś stworka na tej naszej machinie? Trenuj stworka. Tego potrenujemy, o. Dobrze, tutaj fajnie dzieciaki się razem, słuchajcie, bawią, może później będą się bawić. Ty, moja droga, chodź tutaj. Zanim jeszcze nie leję tak bardzo, proszę oporządź zwierzaki. My nie pójdziemy, słuchajcie, nigdzie dziś. <laughs> Pielęgnuj. I te pszczoły też zrób, tak. Dobra, zbierzemy miód, zbierzemy wosk. Jeszcze, słuchajcie, nawet nie ogarnęłam tego, żeby ona chociaż raz zrobiła jakąś świecę. No nie ma tutaj czasu na to. Ale generalnie lubię takie rozgrywki takimi rodzinkami. Ale co tu się wyprawia? Dlaczego ja tak krzyczę? No tak, ona tylko, wiecie, ma taką fazę, że tylko mama i mama, a jak mama znika, to jest źle i strasznie i w ogóle. Sprawdź, jak małe dziecko się czuje. No pochwal ją. Jejciu, chciałabym, żeby oni mieli dobre relacje, ale dzisiaj widzę, że Kimberlina jakoś nie jest w nastroju, słuchajcie, do zabaw. Nie, nie. Nie wiem, co się stało, ale absolutnie jest na nie. Odchwaszczaj teren, oczywiście. Super sprzedaż bym poprosiła. No i jeszcze trzeba by tu było podlać, znaczy wypielić chwasty.
Ale to za chwilkę. Patrzcie, no naprawdę tutaj cały czas trzeba coś robić, coś się dzieje ciągle. Już wyrzeźbiłaś dynię? Nie, jeszcze troszkę ci zostało. Dobrze, ty byś mogła schować te ziemniaki, wiesz, do lodówki. Odłóż, to ciasto też odłóż. Dziękuję bardzo, Emily. Tutaj sobie postawimy tą dynię gdzieś. O, tu. A niech będzie tu. I zapalimy ją sobie, proszę bardzo. O, widzę, że tutaj jakieś zabawy fajne z tatą. No i ekstra. Emily jest głodna, trzeba ją nakarmić. A jak tobie idzie tutaj trenowanie stworka? Chyba okej, co? No to chodź, jak już przyniesiesz to jedzonko, to weź sobie jakieś resztki i zjedz, proszę bardzo. Weź resztki. A ty jak tam, mój drogi? Nie jesteś głodny ani nic z tych rzeczy? Nawet nie. A sam? Sam jest głodny, słuchajcie. No, trzeba go będzie nakarmić. Niech on sobie w ogóle tutaj zejdzie. Dobra, jeszcze tylko zobaczę, jak Sara sobie radzi. Chyba trzeba będzie jechać, słuchajcie, a tym ogrodem zająć się później. Ona teraz walczy z pszczołami. Nie, jeszcze z tymi żuczkami. Dobra. Stopień rozdrażnienia wysoki, więc pewnie nas tutaj pokąszą. Ale to nic, my wyciągniemy sobie jeszcze z Jaredem pranie. Jared, wyciąg pranie, bo gacie ci się wysuszyły. Wyładuj i odłóż. Co ta mała? Ona kichnęła przed chwilką, czy co? O, jeść jej się chce. Soczek? Będziesz piła soczek? Chodź tutaj sobie po jedzonko. Zaraz wyciągnę jakieś jedzonko na stół, żeby dzieciaczki mogły sobie wziąć. Sam, ty idziesz do nas? Słuchajcie, ja go ściągnę tutaj na dół, tak, bo naprawdę będzie to trwało całe wieki. I słuchajcie, co się okazało. Shift mi zadziałał. To chyba jakiś cud jesienny w Simach. Wow. Dobra, wyciągnę im tą porcję z indyka. Dobra, sam łap się za indyka, jedz sobie. Zjedz ciasto z Boże, ciasto z indykiem. Zjedz ciasto z indykiem, dokładnie, chodź tu. Malutka Kimi, chodź też sobie zjedz. Wszyscy będą jeść, także fajnie. Dobra. Ty jedzonka nie potrzebujesz, ale widzę, że jesteś troszkę zmęczony. Niedobrze. Ale okej. Gdzie jest nasza Sara? Dobra, no to chodźcie, słuchajcie. O nie, Sara jest troszkę śmierdziuszek. Ale to nic, to nic, to nic. Pojedziemy sobie do Wery i wszystko ogarniemy. Pierwszy śnieg! Wow, śnieg! <laughs> Dobra, patrzcie, no właśnie to jest ich syn, syn Wery, David. David! A, jaki on fajny jest. <laughs> Dobra, niech dzieciaki się zapoznają, słuchajcie, super będzie. Zabawne powitanie oczywiście. I tobie <laughs> też damy zabawne powitanie. Ja wam powiem, że Emily naprawdę ma jakąś fazę. Ona nie czuje się zbyt dobrze. Ma to wszystko. No. I chciałaby najchętniej chyba iść do domu i pograć w Simów. Ja ją rozumiem, słuchajcie. Rozumiem to naprawdę. Dobrze, uściskamy tutaj może Wercie, no nie? Żartuj o politykach, proszę bardzo. Fajnie by było też z Flexem coś zamienić, jakieś słówko. Obejmiemy go, dobra. O, on jest taki właśnie ekstrawagancki i tak się nie boi, na przykład tam, wiecie, chodzić po swojemu i tak dalej. Jest bardzo sympatycznym dzieciakiem generalnie, bo na przykład najlepszy kumpel Logana, Luke, którego też niedawno poznaliście, on jest dzieckiem właśnie Julii. Byliśmy niedawno sąsiadami, kiedy mieszkaliśmy w miasteczku uniwersyteckim. No to tamten to jest mały taki dzioboł, czyli diabełek. <laughs> No. A David jest taki luzak. Taki luzak, no. Może wejdziemy do domu, to tak będziemy stali, nie? Tutaj śnieg pada, może być trochę zimno. Zapukamy sobie do drzwi. Oni mają fajny dom, kurczę, muszę wam powiedzieć. O Jezu, co to? Ej, ale ja nie chciałam go podrywać, halo, ja go chciałam tylko objąć. Serio mi jakieś minusy poleciały? A, ej, ale ja go chciałam objąć tak normalnie, że cześć kolego. Ej, bez przesady. Zluzujcie kucyki, nie o to w ogóle chodziło. Mam nadzieję, że Werka, ej, się jakoś tam na nas bardzo nie gniewa, czy coś. Zdradzimy jej sekret, słuchajcie. Dobra, ten wziął mój ten. Chciałam tak na misia się z nim przytulić, a on coś myślał chyba, że coś innego chce i bez przesady. O, Wercia jest rozgniewana. My chyba zaraz będziemy się, słuchajcie, stąd wzwijać. Mam nadzieję, że tutaj na nas nie syknie. Nie, spoko, jest luz. No to dobrze. Pożartujemy o modzie. Ja widzę, że David chyba nie kwapi się do tego, żeby wejść do domu. Ej, a czemu wy tak się ten... Poznajcie się trochę bardziej. Ja myślę, że oni będą mieli kiedyś taką wspólną paczkę, że Logan, Luke i David. LLD. LLD, <laughs> słuchajcie. Only exclusive. Także no, tak to może być, nie? Porozmawiaj o szkole. To będą takie cool dzieciaki, które będą bardzo popularne w szkole, mi się wydaje. Natomiast Emily chyba nie będzie się tutaj, myślę, wpasowywać w ten image. <laughs> Jakie słownictwo bogate, o, image. No, ja myślę, że ona tutaj bardziej, wiecie, tak zwierzątka, natura i te sprawy, zero make-upu. No, tak to może wyglądać. Ale chodź też, pogadaj z Davidem. Ta robi pompki, się poczuła zagrożona, <laughs> słuchajcie, i już robi pompki. Nie wiem, chcę wzmocnić chyba te mięśnie, żeby nam przywalić. Nie wiem, mam nadzieję, że nie. Ej, dobra, wygłoś mowę zachęcającą. Chodź tutaj, Emily, no poznaj nowego dzieciaka, dobrze, proszę cię. Parodiuj innego Sima. A tobie chce się siusiu. Poznaj go generalnie. Dobra, ja widzę, że oni chyba nie wejdą do domu. Może oni tak lubią, słuchajcie, tak na mrozie stać, ale widzę, że Werka tutaj ma problem generalnie. Ale naprawdę ja go tylko tak chciałam na misia objąć, w sensie, ej, cześć stary, a nie, o, cześć, chcę pomacać twoje mięśnie. Nie, to nie o to chodziło, Wera, chodź tu. <laughs> Ja ją muszę przebrać, bo ona też już długo w tych gaciach łazi. I już trochę mi się źle na nią patrzy w tym stroju, także też trzeba to ogarnąć kiedyś. Dobra, my sobie tutaj z nią pogadamy o gotowaniu, także super. No jak tam dzieciaki? No tak, śnieg pada, za niedługo będziecie mieli tutaj zimę, będziemy lepić bałwany i te sprawy. W ogóle jest tyle spekulacji teraz, co wyjdzie do Simsów, już tyle się nasłuchałam, słuchajcie, bo wypuścili ten znaczek nowego czegoś tam. Już w sumie nie wiem, co to będzie, czy to będą... Nie, akcesoria nie, bo niedawno były. Jakiś pakiet rozgrywki chyba, nie? No, pakiet rozgrywki. Że to będzie inspirowane Gwiezdnymi Wojnami, że to będzie inspirowane światem jakimś podwodnym, że będziemy mieć podwodny świat. To muszę wam powiedzieć, żeby mnie kręciło osobiście, bo Gwiezdne Wojny lubię, oglądam, ale żeby to w Simach tak, no i co? Co jakąś przyszłość nam zrobią? Nie, te tematy mnie średnio kręcą, roboty i tak dalej. Nie, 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 przynajmniej nie w Simsach. Natomiast taki świat podwodny to mogłoby być całkiem interesujące. Siku? No to idź, przecież nie trzymam cię tu, ej, na siłę. A gdzie jest nasz Logan? Później też była mowa o tym, że wyjdzie coś z... Nie idź do domu, nie idź do domu. Że wyjdzie, słuchajcie, coś z tego. Właśnie takiego, jak było w trójce, na zasadzie pokoleń. Też by było fajnie, żeby było więcej interakcji. Super, z dziećmi. Pojeździć na sankach, czy coś takiego. To by mi się podobało też. Czyli generalnie wszystko oprócz Gwiezdnych Wojen, jak dla mnie jestem na tak. Szczerze mówiąc, sama nie wiem, co to za znaczek, co on może oznaczać, bo go widziałam wcześniej już oczywiście, taki na niebieskim tle chyba, nie? Coś tam takie białe jakieś jakby miasto, czy coś takiego. Ja osobiście uważam, że to będzie coś kosmicznego, ale nie, że Gwiezdne Wojny, tylko właśnie, że rozbudowane życie może na jakiejś innej planecie, nie? Coś w tym stylu. Co dla mnie też by było okej. Ale jakieś takie przyszłościowe sprawy, roboty, nie, tego bym nie chciała na pewno.
O, fajnie, pogadajcie sobie chłopaki, super, Wercia przyszła, zabrała talerz. Nie będziesz jadł, masz karę. Ojejciu, Emily, czemu ty siedzisz w tej toalecie? Chodź tutaj. Ona jest strasznie głodna, wiecie? Także my chyba będziemy się zbierać, bo nasza Sara też ma tutaj jakieś bolączki. A mogłabyś tutaj wejść do domu, wiesz? Emily, zagadaj jeszcze do kolegi, proszę cię. Żartuj o zadku kurczaka, poproś o radę. No nie wiem, cokolwiek, żebyście się tutaj troszkę lepiej poznali, nie? A Sara? Gdzie jest ta Sara? No chodź tutaj, zagadaj do Flexa. Mam nadzieję, że teraz ten nie pomyśli, że chcemy go podrywać, czy coś w tym stylu, bo nie, nie jesteś w naszym typie, koleś. Aż się Vera już po prostu zła na maksa. Nie, ale ja generalnie nie uważam, żeby ona myślała, że my chcemy z Flexem flirtować, czy coś takiego. No wiecie, Sara tylko Jared i Jared. Zresztą ona ma teraz tyle obowiązków, że naprawdę nie miałaby czasu na żaden flirt, mówię wam. Fajnie, że dzieciaki sobie siedzą, rozmawiają, poznają się. Super. Jeszcze musimy poznać, słuchajcie, jedną dziewczynkę, a mianowicie córkę brata Wery, bo ona tak ma bratanicę, Vera. I też byłoby fajnie, żeby dzieciaki się poznały. No. Trochę dużo tych dzieciaków. Ciężko też jest utrzymywać, słuchajcie, później takie przyjaźnie tutaj, nie? Jak dużo się dzieje, to później gdzieś to tam umyka i jednak te dzieci się ze sobą nie znają. No ale myślę, że David tutaj będzie częstym gościem u nas i naprawdę powstanie z tego jakaś paczka trójki dzieciaków. Tu jakieś minusy zaś lecą. Ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, chyba lepiej pojedziemy już do domu, bo widzę, że Vera znowu ma ciężki dzień. <laughs> Może wcześniej przechodzi po prostu trudny okres niż inne kobiety, nie wiem. Nie będziemy się tutaj, słuchajcie, doktoryzować na tym, ale pada śnieg, super. No tak, już jutro tutaj, słuchajcie, zima zagość na dobre. A ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Wiem, że ostatnio jest dużo prywatnych save'ów i generalnie jest albo prywatny save, albo jest rolnik. Ale jeszcze chyba przez dłuższy czas po prostu tak będzie. No, tak mi się wydaje. Bo niestety utknęliśmy w martwym punkcie z naszą przeprowadzką i po prostu zgnieździmy się po prostu wszyscy na kupie i no, tak to wygląda. Dobra, to trzymajcie się, moi drodzy, buziaczki i pa, pa!